Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. Często mnie prosicie o filmy na temat innych storczyków niż phalaenopsisy, więc dzisiaj będzie film o miltonii i miltoniopsisie. A na początek wyjaśnienia wymaga pewna sprawa. Otóż miltonie są to hybrydy miltoniopsisów i tak są właśnie sprzedawane, ale generalnie to w sprzedaży istnieje więcej takich bliższych odmian miltoniopsisów. Ale to jest tylko kwestia nazewnictwa, to jest tylko kwestia rozróżnienia takiego botanicznego i nie będę Wam za bardzo mylić i wgłębiać się w tą sprawę, bo to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o uprawę. Oczywiście, jeżeli jesteś zagorzałym storczykowcem, to odsyłam Cię do innych źródeł w kwestii wyjaśnienia tego problemu nazewnictwa miltonia kontra miltoniopsis. Ja tutaj po prostu skupię się bardziej na wymaganiach uprawowych i pielęgnacji storczyków miltoniopsisów i miltonii. Takie duże kwiatki, jak tutaj posiada ten mój okaz, który mi akurat zakwitł. Tutaj ma jeszcze jeden kwiatek, który będzie się rozwijał, jeden pąk w sumie. I mam nadzieję, że nic mu się nie stanie, jak on tutaj jako bohater filmu sobie gra rolę, bo trochę go poobracam, ale generalnie nic nie powinno się temu mojemu miltoniopsisowi stać. Także pozostanę przy nazewnictwie miltonia i będę po prostu mówiła na temat wszelkich hybryd miltoniopsisów. Zatem zacznę może od miejsca uprawy, czyli od oświetlenia. Są to storczyki, które nie wymagają aż tak dużego natężenia światła jak na przykład phalaenopsisy, bo spokojnie wystarczy im nawet takie wschodnie lub zachodnie okno, a na pewno nie będą dobrze rosły na oknie południowym, jeżeli będą padały na niego bezpośrednie promienie słońca. Zresztą tego nie znosi żaden storczyk, ale phalaenopsis sobie da radę, cymbidium sobie da radę, czy dendrobium również w jakimś tam sensie, ale miltonia niestety będzie to odchorowywać, więc zapewnij jej miejsce o dobrym świetle rozproszonym, ale nie bezpośrednim padaniu słońca. Tego nie znosi. Tak jak mówiłam, wschodnie, zachodnie okna są jak najbardziej ok, z tym, że trzeba pamiętać, że latem na zachodnich oknach również panują upały i jeżeli w czasie upałów, na przykład o 18 czy 19 godzinie, padają promienie słońca bezpośrednio na miltonię, no to wówczas dobrze zacienić to okno i ona będzie miała wtedy te warunki do rozwoju jak najbardziej odpowiednie. Miltoniopsisy naturalnie występują w Ameryce Środkowej i w Ameryce Południowej, w Panamie, w Ekwadorze, w Kolumbii, także Klimat, wiadomo, jest tam dosyć ciepły i również lubią taką umiarkowaną temperaturę. Na przykład w nocy wystarcza, jak mają od 15 do 20 stopni, a w dzień od 21 do 27 stopni Celsjusza. Oczywiście latem, jeżeli są to wyższe temperatury, takie około 30-32 stopni, to nic się absolutnie nie dzieje, ale należy pamiętać wtedy o dobrym podlewaniu oraz zapewnieniu roślinie odpowiedniej wilgotności powietrza wokół niej samej, ale przy zachowaniu cyrkulacji powietrza, bo nie może to być wysoka wilgotność powietrza i jakieś takie zastałe powietrze, bo jest to wspaniałe środowisko do rozwoju wszelkich grzybów. Także dobrze, jak ta cyrkulacja powietrza jest zachowana, ale również nie nadmiernie, nie żadne przeciągi, nie żadne jakieś przewiewy, bo to też nie jest dobre w uprawie roślin. Trzeba po prostu znaleźć taki środek i tego się trzymać. Miltonie są to storczyki, które lubią mieć wilgotne podłoże, ale bez przesady. Tutaj w ich przypadku nie uprawiamy ich jak typowe falenopsisy, ale dajemy tylko lekko przeschnąć podłożu między podlewaniami. Oczywiście to jest taka ogólna zasada, bo ciężko stwierdzić, co ile należy podlewać daną miltonię. Zależy to naprawdę od wielu, wielu warunków. Od rodzaju podłoża, od wielkości doniczki, od temperatury panującej w otoczeniu, od wilgotności powietrza, a nawet od pory roku. Wiadomo, jeżeli zimy są takie ciemne, długie, chłodne czy wilgotne, no to tego storczyka podlewamy zdecydowanie mniej. W praktyce u mnie wygląda to tak, że ja moją miltonię podlewam tak co 2 tygodnie, co 3 nawet. Jak to podłoże przeschnie, ja sobie dotykam doniczkę, podłoże i sprawdzam, czy jest ono lekko wilgotne, no bo nie pozwalamy zupełnie podłożu w tym przypadku przeschnąć, ale nie może też być bardzo mokre. Musi być takie naprawdę, naprawdę delikatnie wilgotne i tego trzeba się nauczyć, to trzeba sobie wyczuć. Nie jest to proste dla początkującego, mówię, więc tutaj początkująca osoba może mieć problem w uprawie miltonii, ale cóż, no nauczy się najwyżej na błędach, szkoda tylko roślinki. Uważajcie, aby po prostu roślina nie została przelana ani zasuszona. To jest podstawa w podlewaniu miltonii. Wiem, że jest to trudne, cały czas to powtarzam, ale można się tego nauczyć. Lepiej taką roślinkę troszeczkę przesuszyć niż zupełnie zalać, bo jeżeli korzenie miltonii zgniją, no to cała roślina bardzo, bardzo szybko zamiera. Jeżeli chodzi natomiast o podłoże dla naszych miltonii i miltoniopsisów, to najbardziej odpowiednie jest podłoże luźne i przepuszczalne. Te warunki spełniają oczywiście podłoża gotowe do storczyków dostępne w wielu sklepach. Także Polecam, bo nie potrzeba się bawić w samodzielne robienie podłoża. Owszem, można, ale osobie początkującej doradzam kupno gotowego podłoża. Miltonie i miltoniopsisy bardzo lubią coroczne przesadzanie i nie ma tutaj znaczenia, czy podlewamy je twardą wodą, czy miękką. Po prostu, jeżeli chcemy, żeby roślina ładnie rosła i kwitła, bo to jest bardzo ważne, no to dobrze ją co rok przesadzić. Ale nie chodzi tutaj o przesadzanie do większej doniczki, ale o wymianę podłoża. Doniczka może pozostać równie dobrze taka, jaka jest, tylko po prostu wymieniamy zupełnie podłoże. Robimy to oczywiście na sucho. Jest filmik na moim kanale, jak przesadzać miltonię, także zainteresowanych odsyłam do tego filmu. Po tym czasie, po czasie przesadzenia nie podlewamy kilka dni, żeby ewentualne rany się zabliźniły i nie wdarła się jakaś choroba grzybowa, dajmy na to. W kwestii natomiast kwitnienia bardzo ważne jest oświetlenie, więc tak jak już mówiłam wcześniej, uprawiamy miltonie i miltoniopsisy na parapetach. Oczywiście można, ale również można gdzie indziej, gdzie jest dosyć wystarczająca ilość rozproszonego światła, gdzie nie pada bezpośrednie słońce i wówczas możemy spodziewać się kwitnienia, bo do tego dążymy, prawda, żeby storczyki nam kwitły. One są dosyć duże, jak widać, nie są niskie. Ten mój to ma tutaj z 40 parę centymetrów wysokości, więc na miltonię czy miltoniopsisa musimy sobie znaleźć odpowiednie miejsce, żeby jej nie potrącać, żeby jej nie dotykać niepotrzebnie, no i oczywiście, żeby nie było przeciągów. To jest równie bardzo ważne, ale o tym mówię w innym z moich filmów na temat błędów popełnianych w uprawie storczyków, więc zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu, to sobie wyrobisz pogląd, co możesz robić, a czego należy unikać w pielęgnacji wszelkiego rodzaju storczyków. Tak więc jeżeli miltonia ma zagwarantowane odpowiednie warunki uprawy, warunki świetlne, warunki wodne, wilgotność wokół siebie, to może kwitnąć w okresie wegetacyjnym, czyli od wiosny w sumie do jesieni, tak ze 2-3 razy w sezonie. Kwiaty nie trzymają się jakoś spektakularnie długo, bo tak 4-8 tygodni, ale za to są przepiękne i wiele z nich pachnie, a szczególnie pachną w dzień, kiedy otrzymują dostateczną ilość tego naturalnego światła. Można je oczywiście uprawiać pod światłem sztucznym, bardzo dobrze tolerują sztuczne oświetlenie, ale mimo wszystko wszelkie rośliny najbardziej lubią To światło naturalne. I właśnie z tym aspektem wiąże się kolejne zagadnienie, a mianowicie nawożenie miltonii i miltoniopsisa. No oczywiście w okresie wegetacji nawozimy go nawet co każde podlewanie, bo to jest roślina dosyć żarłoczna. Tylko pamiętaj, jeżeli kupujesz nawozy takie gotowe ze sklepu, to nigdy nie rozcieńczaj nawozu w takiej dawce, jaka podana jest na etykiecie. Rozcieńczaj na przykład w 1,5 raza czy w 2 razy większej ilości wody niż jest właśnie podana na instrukcji obsługi, bo przenawożenie storczyków też nie jest niczym dobrym. Bardzo dobrym wyjściem jest nawożenie nawozami organicznymi, na przykład takim nawozem ze skórek z bananów, który zawiera fosfor i potas, co sprzyja zawiązywaniu się kwiatów i później te kwiaty dłużej utrzymuje. Jak zrobić taki ekologiczny, organiczny nawóz ze skórek z bananów? Również znajduje się film na moim kanale, więc gorąco zachęcam do zapoznania się z tą instrukcją, z tym przepisem, bo naprawdę warto. Idzie wiosna, więc dobrze byłoby wspomóc nasze storczyki takim nawozem, który zapewni im bujne kwitnienie. Jeżeli taka miltonia, miltoniopsis, przekwitnie, to po zaschnięciu tej łodygi możemy śmiało ją, łodygi kwiatowej oczywiście, pędu kwiatowego, to możemy śmiało go wyciąć. Uważając oczywiście, aby nie uszkodzić pseudobulwy, ponieważ na tym miejscu już nie powstanie drugi kwiat. Nie wygląda to tak jak w przypadku phalaenopsisów, tak więc możemy spokojnie sobie wyciąć taki szpecący w sumie już przekwitnięty kikut. Ale oczywiście usuwając przekwitnięty pęd, usuwaj tylko pęd, nie pseudobulwę. Pseudobulwa musi zostać, bo mimo że ona nie zakwitnie, to stanowi rezerwuar składników odżywczych dla całej rośliny. Roślinka sobie pobiera z tego wszelkie makro i mikro elementy i tak się żywi. To jest ważne, więc nie pozbawiajmy tych pseudobulw, które już przekwitły, tylko dopiero wówczas, jak taka pseudobulwa całkowicie zaschnie. Wrócę jeszcze do kwestii kwitnienia. Nie wspomniałam, że aby miltonia wydała kwiaty, no niespecjalnie tak nie trzeba jej pobudzać, ale dobrze jest zagwarantować jej takie dobowe wahania temperatury od 6 do 11 stopni Celsjusza w okresie wegetacyjnym oczywiście i ona wówczas będzie bardziej skora do wypuszczania pędów kwiatowych. Nie jest to jakieś obligatoryjne, ale dobrze o tym pamiętać i to może być takim sygnałem dla rośliny, że trzeba kwitnąć. Więc ja w swojej uprawie robię to w ten sposób, że Po prostu przysuwam bardziej do szyby okiennej roślinkę i te dobowe wahania temperatury od 6 do 11 stopni spokojnie są w taki sposób zapewniane. Miltonie są to takie storczyki, zresztą nie jedyne, które dają wyraźne sygnały, że coś nie gra, że coś im nie odpowiada, że albo popełniamy jakiś błąd pielęgnacyjny, albo warunki są nieodpowiednie. Na przykład jeżeli liście zwijają się w harmonijkę, zaraz zobaczę tutaj, w tym moim egzemplarzu nie ma akurat takiego przypadku, to znaczy, że roślinka ma za sucho albo za wilgotno i korzenie zgniły i nie są w stanie pobierać wody. Także to jest sygnał. Sami musicie rozpoznać, czy to zwijanie liści się w harmonijkę dotyczy przesuszonego podłoża czy przelanego, bo bardzo często zdarza się, że myślimy, że jest za sucho i polewamy, dolewamy tej wody, a po prostu w podłożu jest zgnilizna. Korzenie są całkowicie zgniłe i nie nadają się po prostu już do pobierania tej wody. Można odratować taką roślinę, która ma przelany zupełnie system korzeniowy, ale nie jest to proste, więc lepiej zapobiegać niż potem bawić się w jakąś reanimację miltonii czy miltoniopsisa. O ile w przypadku phalaenopsisów wszelkie reanimacje bardzo fajnie się sprawdzają, to w przypadku innych storczyków jest już trochę trudniej. Nie jest to niemożliwe, ale jest trudniejsze, a miltonia ma bardzo delikatny system korzeniowy, bo ma korzonki takie drobniutkie, więc one szybko ulegają gniciu. Tak jak wspominałam, u mnie w praktyce wygląda to tak, że jesienią, zimą podlewam tak co 2-3 tygodnie, a wiosną i latem co tydzień. Ale jak mówię, to są indywidualne warunki, to jest indywidualna sprawa, która zależy od podłoża, od wielkości doniczki, od wszelkich warunków w oku i nie sugerujcie się absolutnie tym, że ja tak mówię, bo u Was warunki mogą być zupełnie inaczej i na przykład macie bardzo gorące mieszkania zimą i jesienią i taka miltonia będzie wymagała podlewania na przykład co tydzień, albo mieszkacie w jakimś starym budownictwie wysokim, gdzie ta wilgotność powietrza jest również wyższa niż w takich tych niższych budynkach i ta miltonia będzie wymagała podlania na przykład raz na miesiąc. To jest zupełnie indywidualna kwestia i tego należy się nauczyć. Więc te liście zwinięte w harmonijkę sygnalizują, że roślina ma za sucho albo za mokro i korzenie zgniły. Lekko różowawe liście, tego nie będzie tutaj widać, Bo to bardziej widać tak, jak się przystawi pod światło, pod słońce, sygnalizują, że poziom oświetlenia jest ok. Jeżeli natomiast są czerwonawe, brązowawe lub żółte, to znaczy, że oświetlenie jest za mocne, no i należy roślinę albo przestawić wówczas, albo cieniować. Jeżeli natomiast czernieją końcówki liści u miltonii, to znak, że jest nadmiar soli mineralnych w podłożu. A jak się przed tym ustrzec? Jest to efekt przenawożenia i jeżeli nawozisz nawozami syntetycznymi czy jakimiś innymi bardziej skoncentrowanymi niż te nawozy organiczne, to bezwzględnie należy przepłukiwać co najmniej co miesiąc, co najmniej raz w miesiącu podłoże. A jak to robić i jak to robić bezpiecznie, żeby roślinka przetrwała i żeby wyniosła z tego jakieś korzyści, bo złym przepłukiwaniem podłoża również można narobić więcej szkody niż pożytku. Odsyłam Cię do innego mojego filmu na temat kąpieli storczyków. Jest to bardzo ważny zabieg pielęgnacyjny, którego nie należy pozbawiać naszych storczyków, a którego wiele osób się obawia. Niepotrzebnie, bo jeżeli umiejętnie go przeprowadzisz, zastosujesz wszystkie zasady, które wymieniam w tamtym filmie, to jest naprawdę błogosławieństwo dla naszych storczyków. Także jeżeli będziesz systematycznie przepłukiwać podłoże co najmniej raz w miesiącu według zasad z tego mojego filmu, to raczej nie powinno być problemu z czerniejącymi końcówkami. Ale może to być również choroba, mogą to być choroby grzybowe, mogą to być choroby bakteryjne, więc to jest już zupełnie inne zagadnienie. Także myślę, że tak pokrótce wyczerpałam temat uprawy miltonii i miltoniopsisa. Jeżeli masz jakieś pytania, oczywiście zadawaj je śmiało w komentarzach. A jeśli chcesz bardziej poszerzyć swoją wiedzę na temat wszelkich storczyków uprawianych w domach, to polecam Ci również mój obszerny kurs tym razem Storczyki dla początkujących od laika do praktyka, w którym jest naprawdę wszystko, co jest potrzebne dla osoby, która chce zacząć przygodę z tymi przepięknymi roślinami. Ale nie tylko dla tych, którzy chcą zacząć, ale dla tych, którzy już uprawiają storczyki, a coś im nie wychodzi, coś im się cały czas złego dzieje. Także polecam gorąco tym razem ten kurs, on jest bardzo obszerny, tam jest mnóstwo filmów instruktażowych, mnóstwo różnych przydatnych PDF-ów oraz cały e-book do tego do przeczytania. Oczywiście link do kursu jest poniżej, pod filmem, więc spokojnie możesz się zapoznać, co tam się w tym kursie znajduje.
I na co możesz liczyć, zapoznając się z tym kursem. Storczyki, a w ogóle rośliny są jednak takie dosyć nieprzewidywalne, rządzą się również swoimi prawami, więc oprócz teorii praktyka również jest niezbędna i nie poprzestawaj na samej teorii, bo ona ci nic nie da, jeżeli samodzielnie nie zaczniesz ich uprawiać. Będziesz się uczyć na błędach. Ja o tym wiem, również się uczyłam na błędach. Do tej pory poznaję te rośliny, bo oczywiście to poznaje się cały czas, do końca życia. Nie ma tak, że ja już wszystko wiem. Absolutnie nie. To, co wiem, staram się przekazać, a na co dzień sama się dokształcam. Może nie ja, ale dokształcają mnie moje rośliny praktycznie, bo już nie teoretycznie, ale ja już teraz jestem na takim etapie, że uczę się wyłącznie praktycznie od moich najlepszych nauczycieli, czyli od samych storczyków. I życzę Wam tego samego, żeby Waszymi najlepszymi nauczycielami były właśnie Wasze roślinki. Zachęcam Cię oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami i aby ich nie przegapić, koniecznie włącz dzwoneczek, a jeżeli film Ci się podobał, będę wdzięczna za łapkę w górę. Zapraszam Cię również na moje media społecznościowe, na Facebooka, na Instagrama, na mojego bloga, gdzie jest wiele różnych cennych informacji, które na pewno Ci się przydadzą. A tymczasem do zobaczenia, do kolejnego razu. Pa, pa i serdecznie pozdrawiam.